Przede wszystkim podczas postępowania przetargowego wpłynęło bardzo dużo pytań, około czterysta. Staraliśmy się na te wszystkie pytania, oczywiście te, które wpłynęły w terminie, odpowiedzieć szczegółowo, co się oczywiście przełoży na oferty, które zostaną złożone, a potem na realizację inwestycji. Ponadto dwudziestego czwartego grudnia wpłynęło odwołanie do postępowania do Krajowej Izby Odwoławczej. dziewiętnastego stycznia Krajowa Izba Odwoławcza ogłosiła wyrok, gdzie Generalna Dyrekcja wygrała rozprawę, czyli oznacza to, że nie będziemy kolejny raz przekładać terminu otwarcia ofert. trzydziestego stycznia będą wykonawcy składali oferty. Dalsza procedura, jeżeli chodzi o postępowanie przetargowe, będzie wyglądała w następujący sposób. Najpierw jest składanie ofert, następnie mamy czas na weryfikację ich, czyli musimy sprawdzić, czy wszystkie te oferty są zgodne z wymaganiami postawionymi w postępowaniu przetargowym. Trudno jest określić, jaki to będzie czas, bo nie wiemy, ile ofert wpłynie. Musimy poczekać do tego trzydziestego stycznia. Następnie wtedy, kiedy oferty zostaną zweryfikowane, dokonamy wyboru najkorzystniejszej z tych ofert. Wykonawcy mają około dziesięć dni, jeżeli chodzi o czas na odwołanie się od naszego rozstrzygnięcia. Następnie cała dokumentacja będzie sprawdzana u prezesa Urzędu Zamówień Publicznych. Jeżeli będzie wszystko w porządku, wtedy, jeżeli chodzi o wybranego przez nas wykonawcę, który złożył najkorzystniejszą ofertę, będziemy prosili go o wniesienie zabezpieczenia należytego wykonania umowy, czyli tak zwaną gwarancję. Po dostarczeniu oczywiście będziemy gotowi do podpisania umowy. Jeżeli chodzi o początek, rozpocznie się w tym roku, ale mimo wszystko wolałabym, jeżeli chodzi o konkretne daty, poczekać, aż podpiszemy umowę z wykonawcą i wtedy będziemy wiedzieli dokładnie, kiedy się zacznie, kiedy się zakończy. Wykonawca będzie miał na zrealizowanie inwestycji trzydzieści bądź trzydzieści trzy miesiące, bo jest to kryterium w postępowaniu przetargowym, na wykonanie wszystkich robót z wyłączeniem okresów zimowych.